I mam pomysł. Idę do salonu. O, moja ulubiona gra. Dwie godziny później. Czas wstawać. Przebiorę się. Albo nie, zostawię tak. Hmm, która godzina? Już tak późno? Co? Mm, no dobra. Wstawaj, wstawaj. O co chodzi? No jedziemy przecież do tego noclegu, hotelu. No tak, wiem. Ubieraj się. Mhm. Idę. Co ty taką minę masz? Nie wiem. No dobra, chodźmy. Mm, ja spakuję ubrania. Nie, do tej małej, to jest wielka. Zosia się spakuje, chodźcie. Chodź. Okej, to siadaj. Ja odkładam walizkę. Też telefon odłożę. I zrobię coś do na śniadanie. Hmm. Hmm, może to na śniadanie? No dobra, burak i ser. To i to. No dobra. A dla Zosi oczywiście płatki. A. No dobra, przyniosę stół. No dobra, na razie położę tu. Talerze. A i miska. Mam mleko podgrzeję. Mleko się podgrzewa. Ja wezmę płatki. <clears throat> No dobra. Mleko już. Mogę wołać innych. O. Śniadanie. Co to? Nowy przepis. No dobra. Cicho. Moje ulubione płatki. Mm. Pakuj się, się. Gdzie moja walizka? W mój plecak. Mm-mm. Figurka. Jestem spakowana. To mi wystarczy. <clears throat> Jestem gotowa. Możemy iść. Jeszcze telefony. No dobra, idziemy. A tu jest mój telefon. La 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 la, ja sobie siedzę, a ty nie. Zobaczysz, jak usiądę. Ha, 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 ha. Mhm, mhm. Pam. <laughs> Nie, mama, mama. <laughs> Super. Hm. O, cześć. Cześć. Hmm. A tutaj pieniążki. Tak, tak. Dziękuję. Wkładam do mojego banku. I do widzenia. No dobra, zapraszam, chodźcie.
To nasz ten wyjazd. Co teraz jesteśmy?
Tak, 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 tak. No dobra, chodźmy.
Wygląda ładnie. No dobra, chodźcie. No, chodźcie. Ładnie tu. Tak, Zosia, Antek. Mm.
A czemu mojego?
No chodź. Hania, idzie.
Czemu się kąpię?
Nie wiem właśnie.
Nie chcę się kąpać.
Chodź. Wiem, wiem. Wiem. Mm, no dobra, mam swoją walizkę. A, moje. Ja zajmuję biurko. Mm, nie lubię pisać.
Nie lubię.
Wiem.
Nie umiem.
Mm. Moja piłka, ubranie, książka jedna.
Moja ulubiona.
<laughs> No dobra. Piłeczka do biurka. Antek, co to? Nic. No dobra. Coś rysowałem i... A, no dobra. O, moja pielucha. <laughs> No tak. To moje. O. Ja coś muszę zrobić. Okej. No to ja się pobawię. Albo poczytam. A ja moim autem. Hmm, ładnie tu ładnie. Które łóżko zajmujemy? Ja te. Hmm, dobra. A to nie nasza walizka, nie? No nie, nie. Tu nasza, tu. Zamienimy się walizkami. <clears throat> No nie, teraz z innym mężem poszło. Trzymaj to biały. Biały.
O.
Nie, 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 wycho- nie, nie wychodźcie bez zamykania drzwi, dobra? Nie.
Będziemy zamykały, tak?
Nie, w sensie jeśli chcecie przyjść do nas, to musicie drzwi na klucz zamknąć i wziąć klucz w drzwiach i się upewnić, że drzwi są zamknięte.
Wyjść, tak? A, a gdzie klucz? Okej, to cicho już.
Ona zawołała nas.
Żebyśmy kogoś zawołały?
Ja raczej nie chcę.
Czemu?
No nie.
Czemu?
To mama.
Ale ja tu nie chcę być sama. No dobra, to idź. Co tam dzieciaki mówią? No dobra, dobra. To ja rozłożę te... O, same ubrania? A co więcej? Nie wiem, nie wiem. O, ja w ogóle w piżamie się nie przebrałam. Okej. Chodźmy. Chodź, biały. Idę, idę. Dziadki, ty, ty, wy też. Mirek. No tak, wiem, wiem, Lidia. Co, Lidia? Chodź. Idę. Mariusz! Jestem. No i dobrze. Kurczę. O. Mam aparat do zdjęć. Książkę i to. No dobra, ja się zdrzemnę. Klepsydra. Papiery. I książka ekskluzywna. Dla samych V I P ów. A ja jestem V I P-em. <sighs> Chociaż wolę oglądać mecz. No dobra, dobra, dobra. Teraz my się rozłóżmy. Ja się przebiorę w to. Eee, ja w to. No dobra, tutaj połóżmy swoje rzeczy. Ja położę to i okulary, okej? A ja położę na swoje pocztówkę i książkę i pieniążki. A to zostawię w walizce, albo nie, zmienię ubranie. Tak będzie lepiej, no dobra. Ja chcę zostać w tym. A to dla Zosi perfumy. Idę do niej. No dobra, dobra, to idź. Ja muszę coś zobaczyć w tej pocztówce.
Mm. Nie mam wady wzroku. No tam. O, cześć babcia. Cześć. Proszę perfumy. Dzięki. Ładnie pachną. Tak, tak, wiem. No dobra, sprawdziłem. I obejrzę. Godzinka później. Jak chcecie wiedzieć, co będzie za chwilkę, to oczywiście subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapki w górę oraz no piszcie w komentarzu, czy chcecie mm, więcej takich filmów. Na przykład co dekoruję jakieś domki, co robię jakieś historie. Albo no piszcie w komentarzu, co mam zrobić, no bo ja mi już brak pomysłów. No i jak tu widzicie, ta cała rodzina, moja oczywiście, jest na wakacjach. Tak jak teraz ja jestem na takich krótkich, na dwie nocki. Yy, nie wiem dokładnie, gdzie to jest, ale wiem, że tam się jedzie dwie godziny, <laughs> więc no, jestem dwie godziny od Ząbek. Tak. Mam pomysł, teraz to zrobię. Co mówiłeś, Antek? Hm? <laughs> Nic, nic. Pójdę wam po coś słodkiego. Pychotka, pychotka. No dobra, to ja idę, okej? Tylko wezmę plecak. Zostaw plecak. Nie muszę go wziąć. Nie, nie musisz. Odkładaj go. Hania, jestem od ciebie starsza o dwa lata. Mam pięć lat, a ty masz... Ile? Trzy, tak. Mm, mam trzy lata, trzy i pół. Teraz te papierki. Schowam się. A ja. Albo nie, rozłożę najpierw, żeby mi było łatwiej. Aha, odłożyłeś plecak. Tak, tak. Ja idę do łazienki. Nie, Hania, stop. E, mm, dziadek jest. A, no dobra, to poczekam. Pobawię się moją kulką. No dobra. Ja. Aaa! O matko boska, co ja zrobiłam? A? Ja. Jeszcze jedna. I jedna. I jedna. I jedna. Ha, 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 ha. <laughs> Moja ręka! Nie martw się.
Mm. Idę do mamy. Poskarżę się. Co ty zrobiłeś? Nic nie zrobiłem. No. Sprzątaj to. Mhm, tak. Tak, posprzątam, oczywiście. W ogóle cały pokój masz posprzątać. Mamo! Ach, Ania, co się stało? No Antek rzuca w nas jakimiś piłeczkami i uderzył w rękę Zosię. Aha, tak, porozmawiam z nim na pewno. Tylko daj mi chwilkę. Mm. I co, posprzątałeś? Nie, jeszcze nie. To lepiej sprzątaj. Wyrzuciłeś to? Nie, nie wyrzuciłem je. Wystarczy odkurzyć. Tylko telefonu mi nie wciągnij. No dobra, przepraszam. Już się robi wieczór. Ach, jesteś bezduszny. Pozgaszam lampki. Ej, spać! Wiem. Antek. No wiem, już dziewczyny śpią. A ty? No ja nie. Seweryn! O matko, Antek. Cześć, chodź. I babcia, dziadek. Ech, tak, Antuś. Już nie jestem taki poważny. No dobra, ja też idę spać. Tylko się przebiorę w moją piżamkę. Jeszcze ja odłożę piżamę. Zosia już śpi. My zazwyczaj pierwsi chodzimy spać. To prawda, ale dzisiaj idziemy ostatni. No i ja jeszcze ostatni, no to ostatni. Okej. Ciąg dalszy nastąpi. Pa, pa!